Kochane dzieci, dzisiaj przeczytamy wierszyk pod tytułem Czapla, ryby i rak. Czapla stara, jak to bywa, trochę ślepa, trochę krzywa, gdy już ryb łowić nie mogła, na taki się koncept wzmogła. Rzekła rybom: wy nie wiecie, a tu o was idzie przecie. Więc wiedzieć chciały, czego się obawiać miały. Wczora z wieczora wysłuchałam, jak rybacy rozmawiali. Wiele pracy łowić wędką lub węcierzem. Spuśćmy staw, wszystkie zabierzem. Nie będą mieć otuchy, skoro staw będzie suchy. Ryby w płacz, a czapla na to: Boleję nad waszą stratą, lecz można temu zaradzić i gdzie indziej was osadzić. Jest tu drugi staw blisko, tam obierzecie siedlisko. Chociaż pierwszy wysuszą, z drugiego was nie ruszą. Więc nas przenieś, rzekły ryby. Wzdrygnęła się czapla niby, dała się na koniec użyć, zaczęła służyć. Brała jedną po drugiej w pysk, niby nieść mając i tak pomału zjadając. Zachciało się na koniec skosztować i raki. Jeden z nich, widząc, iż go czapla niesie w krzaki, postrzegł zdradę. O zemstę się zaraz pokusił. Tak dobrze za kark ujął, iż czaplę udusił. Padła nieżywa. Tak zdrajcą bywa.